Dobry wieczór, kochani. W dzisiejszym czytaniu odpowiemy sobie jeszcze na pytanie, co się wydarzy między Wami do końca tego miesiąca, czyli do końca października. Mamy do wyboru dwa zestawy kart. Wybierzcie sobie albo numer jeden, albo numer dwa i w kolejnej odsłonie będę je osobno omawiać. No dobrze, kochani, zaczynamy. Grupa numer jeden. Może będę od razu odsłaniać karty. Mamy siódemkę mieczy. Mamy dwójkę mieczy. I na koniec mamy, kochani, dziesiątkę mieczy. Okej. E, bardzo ciekawy rozkład, taki bardzo mentalny rozkład. Dlaczego? Ponieważ pokazały się aż trzy karty z żywiołu mieczy. Kochani, od razu mówię, e, szczególną uwagę niech poświęcą temu czytaniu znaki powietrzne, czyli wodnik, waga oraz bliźnięta, lub to czytanie mm, może bardzo rezonować właśnie z osobami spod tych znaków, o które pytacie. Ok, czyli mamy żywioł powietrza razy trzy, z, po jednym z każdego znaku zodiaku. No dobrze, kochani. Siódemka mieczy. Zaczynamy energią mieczową, siódemkową, czyli energią unikania, kochani. Energia unikania. Ta opcja w ogóle, wszystkie te trzy karty pokazują nam okres napięcia, okres milczenia, w którym obie lub jedna ze stron mogą działać z dystansem lub nawet ukrywać swoje prawdziwe emocje. Więc w siódemce mieczy, kochani, jak już powiedziałam, bardzo często pokazuje się energia unikania, uciekania, hmm, energia braku zaufania lub poczucia, że coś dzieje się za kulisami, energia strategii, energia ostrożności, ale wynikająca właśnie z lęku. Tą energią zaczynamy, więc najprawdopodobniej większość z Was pyta o osobę, z którą w danym momencie kontaktu nie utrzymuje, kochani. No dobrze, teraz kolejna karta. Przechodzimy do dwójki mieczy. Dwójka mieczy pokazuje nam dosłownie blok emocjonalny. Tutaj pokażcie, popatrzcie, mamy na karcie skrzyżowane dwa miecze. W takim geście nie podchodź do mnie. Nie podchodź do mnie, nie zbliżaj się do mnie. To jest energia zawieszenia, energia też braku podjęcia jakiejś decyzji. Właściwie przy siódemce mieczy jest to uciekanie od podjęcia jakiejś decyzji. Próba zachowania równowagi równa się brak decyzji.
Dla osoby, o którą pytacie oczywiście. No i kończymy ten nasz mentalny rozkład, kochani, dziesiątką mieczy. Jest to karta końca. Jest to karta kulminacji tego całego napięcia, które się wytworzyło lub jeszcze przez jakiś czas będzie tworzyć. Przypominam, że karty są stawiane do końca miesiąca. Karta dziesiątki mieczy bardzo często symbolizuje koniec pewnego sposobu komunikacji. Tutaj pamiętajmy, że trzy karty z żywiołu mieczy pokazują nam komunikację, pokazują nam myślenie, pokazują nam przepływ nie emocji, ale przepływ naszych myśli, jakiś proces intelektualny. Mogą też oznaczać punkt, w którym już nie da się czegoś dalej przeciągać i konieczne jest uwolnienie. No dobrze, kochani, sumą tych wszystkich trzech kart, może żeby już tak zakończyć bardziej optymistycznie, jest karta Słońca. Karta Słońca pokazuje, że po tym całym kryzysie, który tutaj się dzieje i jeszcze być może przez jakiś czas będzie się dział, następuje, tu karty pokazują, że do dziesięciu dni, następuje rozjaśnienie, następuje oczyszczenie, ulga i jakaś prawda, która zostanie wypowiedziana, która wyjdzie na jaw. Może dojść do momentu szczerości, jeśli bolesnej, kochani, to prowadzącej do większej jasności wewnętrznego spokoju. Więc na pewno będziecie pod koniec miesiąca wiedzieć więcej niż wiecie teraz. Więc podsumowując, moi drodzy, możliwe znaczenie tych kart jest takie, iż do końca miesiąca może dojść do jakiegoś przesilenia w komunikacji, ponieważ mamy trzy karty z żywiołu mieczy, lub emocjach, po którym zobaczycie wszystko wyraźniej, w jasnym świetle, w wyraźnym świetle. Ta rozmowa może być trudna. Może być trudna, dla niektórych może być bolesna, ale będzie konieczna, aby wszelkie wątpliwości zostały rozwiane. Nie musi to oznaczać też końca waszej znajomości czy waszej relacji. To jest ważna uwaga, ale raczej koniec jakiejś iluzji, e, oczyszczenie tego, co teraz się dzieje lub co e, wisi w powietrzu. No dobrze, moi drodzy, i radę jeszcze sobie zobaczmy radę. Dla osób, które nie mają kontaktu z Dla osób, które nie mają kontaktu z daną osobą, o którą pytacie, pokazała nam się karta Księżniczki Denarów. Księżniczka Denarów jest kartą początku. Na pytanie, czy dana osoba się odezwie, daje nam odpowiedź pozytywną. Jest szansa na to, że ta osoba się do Was odezwie do końca tego miesiąca. Um, raczej nie w sposób bardzo emocjonalny, tylko w taki mm, sposób przemyślany, w taki sposób praktyczny nawet bym powiedziała, bardziej badając potrzebny grunt do dalszych rozmów. Czyli może to, to być coś krótkiego, coś spokojnego, coś prostego, coś praktycznego, coś e, związanego ze sprawami zawodowymi, nawet jeżeli takowe Was łączą. E, nie będzie to emocjonalna wiadomość, natomiast na taką wiadomość możecie liczyć. Także bardzo tutaj energia nam się pokazała ciekawa, ponieważ pokazała się energia nowego początku, czyli ten przełom w komunikacji najprawdopodobniej nastąpi do dziesięciu dni, a Księżniczka Denarów jest taką mm, zapowiedzią, jest taką zapowiedzią, jest takim otworzeniem bramy do dalszych, do dalszych rozmów.